Ci rodzice, którzy są chętni, żeby współpracować, ci, którzy są zainteresowani tym, żeby temu dziecku było jak najlepiej, a nie żeby to dziecko było tą osobą, którą oni chcą, żeby ono było, stanowią niestety bardzo wąski margines. To jest kilkanaście procent akceptujących ojców i dwadzieścia kilka procent akceptujących matek. Więc te osoby, które trafiają do Lambdy szukając pomocy, które trafiają na nasze warsztaty, czy które się odzywają do nas po to, żeby je pokierować na przykład na indywidualną pomoc psychologiczną, czy rozmowę z seksuologiem, czy tego typu sprawy, to oni należą właśnie do tej mniejszości, tej akceptującej, która jednak chce to robić lepiej, albo są gdzieś tam, powiedzmy, na jej brzegu, że oni jeszcze potrzebują pomocy w tym zaakceptowaniu. Natomiast bliscy krewni, którzy są odrzucający, stanowią niestety przytłaczającą większość.